Owe, tutaj Iczani, a to pierwszy odcinek z Zagrajmy w Heroes of the Storm, czyli HotS po prostu będzie. W końcu udało mi się to ogarnąć, to nagrywanie, mam nadzieję. To już trzeci odcinek HotSa, który dzisiaj nagrywam i pierwszy, który chyba się udał. Dwa pierwsze w ogóle mi obrazu nie nagrało. Ale to jest najważniejsze. No to nasza drużyna to Az Azmodan, czyli ja. No, co jest? Dobra. Troszeczkę nieprzyzwyczajony jestem w oknie grać. Będę chyba jednak tak grał, jak grał ten. Dźwięk mi się tutaj wyłączył. Opcji dźwięk. Czemu zawsze jak ja włączam czat, to się dźwięk musi wyłączyć? Dobra. Wróć do gry. Lecimy. Idziemy, idziemy z nimi. Jedziemy z koksem. No. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Szybko, szybko, szybko. Speed. Dobra, cofnę się. Poprzedni mecz był wygrany. Zresztą mam to w statystykach. Gin, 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 gin. Jest! Idźcie. O. Przyzwyczaję się z czasem. To będę znowu kosił jak kosiłem kiedyś. I zniszczyć do końca wieżyczkę. Pyk. Nie ma. I niszczymy.
Jaki przewalony, dobra. Do widzenia panu. To leczymy Madara. Dobra. Będę to robił w ten sposób. Dobra, no to ja to padaninę. Panowie, mam nadzieję, że nam się tym razem też uda zjechać ostro przeciwnika. Nasza drużyna: Auriel, Zeratul, Muradin, ja i Petarda. Gin. <laughs> Gonta mnie gonta, ale i tak nie dam wam spokoju. Dobra, zginąłem. Przepraszam, ja mam ustawioną grę w oknie, bo nie mogłem tutaj, nie mogę teraz do góry. O... Mam kłopoty z y, patrzeniem w górę i w dół. Przy mojej czułości myszki. Dobra. Na boki mam normalnie. Dlatego też gram jak lama. Gram jak Pulpos. <laughs> Dobra, dobra. Nie obrażajmy innych youtuberów. Zresztą do Pulposa nic nie mam i w sumie go widzę. Mm. Eee, znak. I lecimy. Dead. Jaka szkoda. O, przyzwyczaję się, to będę dobrze grał. Nie przyzwyczaję, to przestanę to nagrywać. <laughs> Ale nie. E, żartuję. Będę nagrywał dalej. No, ludzie. Zdychaj, zdychaj, zdychaj. No, uciekam.
Trafiłem. No już jestem na półmetku. Żeby zacznę robić rozpierdziel. Dobra, trzeba się można do tego przyzwyczaić nawet. Znaczy jak, jak nagrywałem wcześniej, mówiłem o tym o paru rzeczach, więc zaraz je wspomnę. Po pierwsze, nie nagrywałem Diablo dwa z dwóch powodów. Pierwszy, nie mogłem ogarnąć O B S a. Drugie, komp mi się spalił i nie mogłem go <laughs> nagrywać. Prosta sprawa, dwa miesiące czekałem na kompa. Teraz zacząłem, nagry- zacząłem grywać z Forestem i nagle mnie wzięło na nagrywanie. Więc dziękuję Ci, Forest, jeżeli to oglądasz, to zainspirowałeś mnie do nagrywania. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zamierzam nagrywać gry takie jak Diablo jeden, Diablo dwa, Diablo trzy, Warcraft, dwójka, trójka, StarCrafta może też. No, nie ma zbierania, nie ma zbierania. I jedziemy. Wysysanie życia. Gin, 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 dobra. Mamy dobry team. Zgrany. Z jednym znajomym grubasem jestem w jednej. Jestem znajomym jego. Pozostałych za bardzo nie znam. Dopiero dzisiaj poznałem. Ale ekipa zgrana. Lecimy dalej, dalej, lecimy. Lecimy prędkość, prędkość. Wbijamy się.
No. No. Niemal przez całą klątwę ich wjechaliśmy. Niszczymy ich. Będę oczywiście dużo grał na dla jaj w jakieś gry. Więc proszę mnie nie pouczać. Nie jestem dobrym graczem. Nie jestem ani mistrzem gier. Mam opóźniony zapłon. Więc Wiedźmina wam nie nagram. Bo to jedno to możecie być pewni. I, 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 i. No kurde, nie trafiłem. Kurde. Przepraszam za tak machającą myszkę po całym ekranie. Próbuję przesunąć ekran. I niszczymy. Zaczynamy. Laser zniszczenia. Uruchamianie. Wiadomo, że we mnie będzie wjeżdżał. No ludzie, wszystko we mnie wjechało. No, ale trochę tam uszkodziłem ich. Chwila spokoju. Można zapalić. Lub napić się kawy. Jak kto woli. Danina, danina, danina. No. Zło nie śpi, zło czuwa. Zawsze. Mhm.
No to jedziemy, panowie, jedziemy. Kurde, musieli się przesunąć. Przepraszam za to, że jeżeli yy, w nagraniu będę brzmiał dziwnie, słabo, po pierwsze jest ogólnie piąta rano, a ja nie spałem całej nocy. To ogólnie prowadzę nocny, nocny tryb życia, więc pracy nie mam, więc mogę nagrywać więcej niż inni. Tak, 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 tak. Taki typowy nerd. No gincie, gincie, gincie. No, obrywajcie. Jest tutaj już pocisk. Bomba, bum. Nietrafiona bomba. Zetka, jedziemy. Lecim, lecim na Szczecin. Bang.
I G G. Dobra. Miejmy nadzieję, że to się nagrało. Tak czy siak. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Komentujcie jak chcecie, subskrybujcie jak chcecie, czy oceniajcie film. Ja tego nie robię dla, dla żadnych tam lajków ani rzeczy. Tak czy siak, jak oceniam rozegranego meczu? Doskonale, no zajebiście, kurwa, mój ulubieniec to jest przecież. Tak czy siak, dziękuję uprzejmie za oglądanie. No, walę. Po płacie nie było. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejo.